Dzień dobry, witam wakacyjnie. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony mojemu akwarium 72-litrowemu, no i temu, co się w nim dzieje. Może zacznę od plusów. Na pewno plusem jest to, że zbiornik całkiem ładnie wygląda. Rośliny rosną zacnie, szczególnie duża kryptokoryna, jak widzicie, tworzy tutaj swój niezmienny, gęsty i duży parasol nad całością. Mniejsza kryptokoryna, ta, którą mam od Pawła Smoderka, kryptokoryna sercolistna, również sobie świetnie radzi. Z takiej niepozornej roślinki coraz ładniejsza się staje i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Tak samo pozostałe roślinki, moje epifity, duży anubias, te anubiaski mniejsze, zobaczcie, jak one ładnie rosną i ładnie się mają. Tak samo tutaj mamy bucki, jeden bucek, tutaj drugi, no i bolbitis. Te roślinki bardzo, bardzo ładnie rosną. Po tym kryzysie grudniowo-styczniowym już nie ma śladu, roślinki ładnie rosną. Dlatego tak ładnie rosną, chyba że tutaj akwarium jest zostawione tak sobie. Moja ingerencja to tylko podmiana wody, no i karmienie ryb. Nie grzebię od długiego czasu, już tutaj nie grzebię i tak sobie wszystko żyje swoim życiem i jak widać dobrze się ma. Tu jeżeli mówimy o roślinkach, to nie mogę nie powiedzieć o mchu, który rozrósł się, jak widzicie, nieźle, no i wygląda świetnie. Tak samo jak ta rzęsa, która już przykryła całą taflę wody. Jeżeli idzie o ryby, no to tutaj jest troszkę gorsza sytuacja. Zaraz powiem, dlaczego gorsza. Neonki w ilości 10 sztuk, dwa tutaj z córką dokupiliśmy, mają się świetnie. Tak samo kirysy spiżowe, tak samo moje glonojady, ale gorzej sprawa wygląda z Ramirezami, a szczególnie z samcem Ramireza, który cierpi na przypadłość no chyba gnicia płetwy tylnej i ona już tutaj, jak widzicie na filmiku, no jest troszkę nadszarpnięta. O, teraz tutaj to będzie widać, ale jeżeli chodzi o tego Ramireza, no to oprócz tego, że ta płetwa jest w takim marnym stanie, jakim jest, no to nie ma żadnych innych problemów. Ryba pływa, ryba je, jest aktywna. Jej aktywność Zmieniła się. Może powiem tak, że się zmieniła. Ryba więcej czasu spędza w tym anubiasie, a nie pływa tak żwawo po zbiorniku jak kiedyś. Pokarm przyjmuje normalnie, z samicą też się pogania w taki normalny sposób, ale zachowanie jej się zmieniło. Podałem CMF, zobaczymy, co to da, czy to pomoże, czy też nie. Jak ktoś was się spotkał z taką rybią przypadłością gnicia ogona i destrukcji tegoż, no to dajcie znać, co robiliście w tym przypadku i jak wyglądało leczenie, bo bym tutaj chętnie na ten temat podziałał. Troszkę w internecie o tym poczytałem, no ale lepiej się dowiedzieć od kogoś, kto miał z tym do czynienia, no i sobie jakoś poradził z tą sytuacją. Tutaj widzicie, samiczka tak się z tym samcem szturcha, raz ona jego, raz on ją zaczepi, więc no nie jest też tragicznie o jakąś ich interakcję, jeżeli idzie, więc coś między nimi się dzieje. Mimo braku tylnej płetwy, częściowego braku tylnej płetwy, samiec pozostaje w miarę swoich możliwości aktywny, no i jakoś z tą samiczką w interakcje większe bądź też mniejsze wchodzi. Zbiornik wygląda bardzo ładnie, tak z daleka bardzo ładnie wygląda, z bliska jest troszkę gorzej, ponieważ mogliście zauważyć na zbliżeniu, na anubiasie są glony punktowe, szyba też nie jest w 100% czysta, no ale ja tam się za bardzo tym nie przejmuję. Szybę co jakiś czas przeskrobię, glony tutaj mają otoski, co skrobać z tych listków, no i jest sobie jak jest. Całe akwarium wygląda bardzo przyzwoicie moim zdaniem. Filtr, ten mój Eheim, radzi sobie tutaj świetnie. Wkłady filtracyjne, jakie tutaj włożyłem do tego filtra, spełniają swoją funkcję znakomicie. Mamy tam lawę, ceramikę, no i fabryczną gąbkę bez żadnej włókniny ani waty, tylko to filtr sobie chodzi całkiem żwawo, tutaj napowietrzanie włączone i wszystko jest to jak ma być. On sobie tutaj jeszcze bez czyszczenia pochodzi, a chodzi już jakiś czas. Więc jest całkiem, całkiem dobrze, jeżeli chodzi o filtr. Tak samo światło, taka tuba LEDowa z Invitala o mocy bodajże 10 W. Też tutaj robi fajną robotę.
Grzałka akwelowska, no nic więcej nie trzeba, tak raczej staram się prowadzić ten zbiornik małym nakładem kosztów, no i myślę, że to się czasem w większym, czasem w mniejszym stopniu udaje, ale najważniejsze jest to, że zbiornik cieszy oko, no i miło się na niego, szczególnie gdy jest już ciemno, patrzy i daje on sporo radochy mnie no, oraz moim bliskim. Moi drodzy, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o informacje o moim zbiorniku. Życzę Wam wszystkim miłego wieczoru, no i miłych wakacji, kto je ma. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego razu. Cześć!